Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marta Kolbusz-Nowak i opowiem dzisiaj Państwu trochę o sankcjach. W czasie, kiedy w Unii Europejskiej trwają dyskusje nad wdrożeniem osiemnastego pakietu sankcji na Rosję, a Polska jest już spóźniona z wdrożeniem dyrektywy dotyczącej określania przestępstw, y, związanych z naruszaniem sankcji, to jest doskonały moment, by przypomnieć, jakie przepisy dzisiaj funkcjonują w Polsce i opowiedzieć trochę o tym, jak one są kontrolowane.
Jak widzą Państwo na załączonych planszach, aktywność organów Krajowej Administracji Skarbowej wzmożyła się tak naprawdę od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, mimo że polska ustawa sankcyjna, o której mówiła moja przedmówczyni, obowiązuje od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to ściśle związane z kwestią poszukiwania przez nieuczciwe podmioty różnych dróg do omijania sankcji. I tak zwiększył się eksport z krajami, z którymi dotychczas był on bliski zeru. Organy Krajowej Administracji Skarbowej zaczęły przyglądać się temu procederowi i po prostu zaczęły kontrolować konkretne transakcje. Jakie mogą być przyczyny takiego wzmożonego zainteresowania organów Krajowej Administracji Skarbowej? To są przede wszystkim towary. Rodzaje towarów, które budzą zainteresowanie organów państwowych i na które zwracają szczególną uwagę. I tutaj tak naprawdę na baczności powinny się mieć branża samochodowa, czyli podmioty handlujące ciągnikami siodłowymi, naczepami, samochod-, samochodami luksusowymi, ratrakami czy kładami, branża elektroniczna, branża chemiczna, ponieważ są to towary, które mogą mieć podwójne zastosowanie, tak zwane dual use, czyli towary, które możemy wykorzystać zarówno w celach cywilnych, jak również w celach militarnych.